Choć samo miasto jest młode, ma zaledwie 74 lata, jego zabytki sięgają XIV wieku.
Jak to możliwe? Dzisiaj opowiemy Wam historię niezwykłego miasta, czyli Bielska-Białej.
Bielska Białej.
Istnieją miejsca, które wydają się być tkane z historii. Wiatr przemieszczający się z okolicznych gór, każda uliczka i każdy skrawek bruku wydają się w nich szeptać historię, których przeszłość i teraźniejszość splatają się w fascynującą opowieść. Zlokalizowana w sercu południowej Polski Bielsko-Biała jest jednym z takich miejsc. To miasto jedyne w swoim rodzaju. Jednak historia Bielska nie zaczyna się wśród staromiejskich murów, a tutaj, w miejscu owianym lekką mgiełką tajemnicy, czyli Grodzisku, o którym myślę, że wielu przejeżdżających obok kierowców nie zdaje sobie nawet sprawy. Grodzisko znajdowało się na średniowiecznym szlaku solnym, który wiódł z małopolskich kopalni dalej na zachód Europy. Obecnie, kiedy spojrzy się na Bielsko z powietrza, to Grodzisko jest jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc. W jednym z boków tego grodziska znajduje się kościół pod wezwaniem Jana Chrzciciela z pierwszej połowy XIX wieku. Ulica Jana III Sobieskiego, przy której się znajdujemy, łączy ze sobą Bielskie Grodzisko i Bielską Starówkę. Nie każdy zdaje sobie jednak sprawę z tego, że to właśnie tą drogą w 1683 roku król Jan III Sobieski prowadził wojska na odsiecz pod Wiedniem.
Najstarszy dokument związany z Bielskiem datowany jest na 1312 rok, tak więc prawdopodobnie miasto otrzymało prawa miejskie kilkanaście lat wcześniej. Średniowieczne Bielsko zostało ulokowane na charakterystycznym wzgórzu. To do dzisiaj jest widoczne, kiedy spacerujemy po mieście. Ulica, którą wchodzę pod górę, to jeden z najbardziej rozpoznawalnych i najstarszych szlaków w mieście, czyli ulica Wzgórze. Centrum Bielska, tak jak wszystkie miasta lokowane na prawie niemieckim, został wytyczony rynek. Ma on 60 na 80 metrów i liczy sobie ponad 700 lat. Jest najstarszym placem w mieście.
Jeden z boków rynku przylega do najstarszego szlaku prowadzącego przez miasto, który na zachód prowadzi w stronę Cieszyna i zresztą nazywa się ulicą Cieszyńską, a na wschód w stronę Zamku Książąt Sułkowskich i dalej w stronę Białej. Zamek Sułkowskich to największa i najstarsza zabytkowa budowla Bielska. Jego historia sięga jeszcze XIV wieku, a obecny kształt zamek zawdzięcza przebudowie z wieku XIX.
Znajdujemy się właśnie w Wilkowicach, które sąsiadują z Bielskiem Białą, w miejscu, w którym krzyżują się dwie rzeki, Białka i rzeka Biała. Białka to taka rzeczka, która wypływa ze zboczy Szyndzielni, a Biała swoje źródło ma w pobliskich Buczkowicach. Obie rzeki, Białka i Biała, krzyżują się właśnie tutaj. No urzędowo rzeka, która przepływa przez Bielsko-Białą, to rzeka Biała, ale wszyscy mieszkańcy zawsze nazywają ją Białką i potocznie no po prostu tak się przyjęło od lat, że każdy mówi na nią po prostu Białka. Jakby nie mówić, rzeka Biała, potocznie zwana Białką, jest dosyć krótką rzeką, ma zaledwie 29 kilometrów i w Czechowicach-Dziedzicach wpada do Wisły.
Jak widzicie, Białka to bardzo niepozorna rzeka, jednak w historii miała ona niezwykłe znaczenie. Wyznaczała granice między księstwem oświęcimskim a księstwem cieszyńskim, między koroną czeską a Królestwem Polskim, od 1772 roku między Śląskiem Austriackim a Galicją, no i wreszcie między historyczną Małopolską a Śląskiem, no i oczywiście między Bielskiem a Białą. I chociaż współcześnie żadnej z tych granic tutaj nie widać, to obydwa z tych miast czerpały z tej tożsamości wielokulturowych miast przygranicznych.
Biegnący spod zamku szlak handlowy docierał do współczesnej ulicy 11 listopada, gdzie przecinał rzekę. Po jej drugiej stronie rozwijała się Biała, najpierw jako przysiółek pobliskiego Lipnika, od 1613 roku jako samodzielna osada, a od 1723 roku jako miasto lokowane na prawie chełmińskim. Mieszkało tu wówczas 300 ludzi i był to największy ośrodek sukienniczy zachodniej Małopolski. Rynek Białej to oczywiście dzisiejszy plac Wojska Polskiego, który niedawno przeszedł rewitalizację.
Po pierwszym rozbiorze Polski Biała stała się częścią nowej austriackiej prowincji, czyli Galicji. Rok później cesarz Józef II przyjechał tutaj zobaczyć swoje nowe włości i załamał się, patrząc na stan tutejszych dróg. Niektórzy do dzisiaj się załamują, ale nie o tym jest ten odcinek. Cesarz postanowił to zmienić i w latach 1780 do 85 powstał trakt cesarski łączący Wiedeń ze Lwowem. Przylegająca do współczesnego Placu Wojska Polskiego ulica 11 listopada, którą widzicie tutaj za moimi plecami, stała się częścią traktu cesarskiego i główną osią urbanistyczną ówczesnej Białej.
Nadejście ery przemysłowej i pojawienie się maszyn włókienniczych zaczęło zmieniać krajobraz zarówno Bielska, jak i Białej. Ślady po przemysłowym dziedzictwie i historii miasta są widoczne w wielu miejscach. W 1855 roku do Bielska dotarła kolej, łącząc miasto z resztą Europy. Wizjonerskim pomysłem było poprowadzenie dalszego odcinka torów w kierunku Żywca w 268-metrowym tunelu biegnącym pod miastem. Dzięki temu Bielsko nie zostało jeszcze bardziej oddzielone od Białej. Powstała również reprezentacyjna droga prowadząca z centrum Bielska do dworca. Najpierw tunelowa, później aleja cesarza Franciszka Józefa, a obecnie 3 Maja. Z biegiem lat w drugiej połowie XIX wieku w miejscu skrzyżowania tej reprezentacyjnej alei z traktem cesarskim powstał nowy miejski plac, czyli znajdujący się za mną plac Chrobrego.
To zaledwie skrót trwający kilka stuleci historii. Bielsko oraz Biała znajdują się po dwóch stronach rzeki, znajdowały się historycznie w dwóch różnych państwach, a mimo to ich losy zawsze były ze sobą splecione.
Po raz pierwszy miasta połączyły się w 1939 roku, a już tak na stałe w 1951, co oznacza, że w tym roku miasto świętuje swoje 74. urodziny i jest stosunkowo jednym z najmłodszych średnich miast w Polsce.
Mamy nadzieję, że ten film Wam się podobał, chociaż nie pokazaliśmy Wam wszystkiego, co jest ciekawe w Bielsku. Nie pokazaliśmy Wam wspaniałej architektury, ani wielu innych rzeczy.
Bajek
Mamy nadzieję, że będzie jeszcze na to okazja. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebyśmy nagrali takie filmy nie tylko o Bielsku, ale też o innych polskich miastach.
w komentarzach, A jeśli nie wiecie, co wpisać w komentarzu, napiszcie Bielsko-Biała jest wspaniała.
Wspaniała.
<laughs> Pamiętajcie, że możecie wspierać naszą twórczość, kupując album Bielsko-Biała i okolice z lotu ptaka albo pozostałe nasze książki na naszej stronie www.polandonair.com, albo możecie postawić nam wirtualną kawę, abyśmy mogli jeździć także do innych miast.
Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Na razie.
Pa, pa!
Hej.
A, i łapki w górę.